Cześć! Tak jak często wspominam w moich filmach, nowoczesna klasyka, czyli mój styl inspirowany modą old money, nie jest tylko i wyłącznie sposobem ubierania się, ale jest całym stylem bycia, który wpływa na całe Twoje życie. Sprawdź jak. A więc dzisiaj porozmawiamy trochę na temat tego, jak old money wpłynęło na moje życie, ponieważ ten odcinek będzie oparty na moim własnym doświadczeniu. Każdy z nas jest aktualnie na jakimś poziomie w swoim życiu, tak bym to nazwał. I nie chodzi mi tutaj wcale o żaden poziom finansowy czy też status społeczny, bardziej o kwestię całokształtu, czyli między innymi właśnie sposób ubierania się, ale również Twoje zachowanie, Twoja postawa, kontakty z innymi ludźmi, zarówno tymi bliskimi, jak i zupełnie obcymi, na przykład w pracy, ale także Twoje samopoczucie i podejście do życia. Oczywiście nie mam tutaj na myśli żadnego szufladkowania na ludzi lepszych i na ludzi gorszych, bo na przykład jeśli chodzi o kwestię stylu, nie uważam, że jakikolwiek styl jest zły. I mówię tutaj z całą świadomością moich słów, ponieważ kwestią stylu jest to, żeby każdy się dobrze w nim czuł. Po prostu musisz znaleźć swój odpowiedni. Nawet ten oversize, o którym bardzo często wspominam jako coś, czego nie powinniście naśladować, nie jest złym stylem. Jeśli pasuje do ciebie, jeśli czujesz się odpowiednio w nim i jeśli po prostu jest to coś dla ciebie, to jak najbardziej to noś. Po prostu na moim kanale to jest oczywiste, że ja nie będę za bardzo pozytywnie się na jego temat wypowiadał, ponieważ jest to kanał o klasycznej i eleganckiej modzie męskiej. Jest wiele kanałów na temat oversize'u na YouTubie, gdzie znajdziesz odcinki, które po prostu będą pozytywnie się na ten temat wypowiadały, tak jak ja wypowiadam się tutaj pozytywnie na temat klasyki. Natomiast wracając dalej do tego tematu, na pewno nieraz w życiu miałeś takie uczucie, że wybierałeś się na jakieś ważne wydarzenie, jakąś ważną okazję typu swój własny ślub, czy też mm, jakaś uroczystość w rodzinie, gdzie ubierałeś się bardzo dobrze, gdzie każdy element Twojej garderoby był przemyślany, czy też wybierałeś to z tego, co aktualnie miałeś w swojej szafie, czy też specjalnie na tą okazję szedłeś do sklepu i kupowałeś jakieś nowe elementy garderoby. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Chodzi mi po prostu o uczucie.
Uczucie, jakie miałeś, kiedy założyłeś na siebie cały ten strój, kiedy stanąłeś przed szafą i po prostu wiedziałeś, że jest to to. Kiedy wychodziłeś z domu i czułeś się dobrze, czułeś się atrakcyjnie, czułeś się odpowiednio ubrany. Wiedziałeś po prostu, że wyglądasz dobrze. I moją misją jest to, żebyś czuł się tak na co dzień, a nie tylko przysłowiowo od święta. Ponieważ jak najbardziej jest możliwe to, żeby czuć się tak codziennie. Nie musi być to tylko i wyłącznie zarezerwowane dla tych okazji, które zdarzają się kilka razy w roku. I mówię to na swoim własnym przykładzie. W moim przypadku jest to właśnie klasyczny i elegancki sposób ubierania się, w którym czuję się po prostu najlepiej, w którym wiem, jak łączyć ze sobą kolory i poszczególne elementy garderoby tak, aby wszystko idealnie ze sobą współgrało. Ale również wiem, że wielu mężczyzn, wielu z Was ma problemy z znalezieniem i dopasowaniem odpowiednich części garderoby. Dlatego też bardzo często jest sytuacja, gdzie facet po prostu zakłada pierwsze lepsze ciuchy, które wyjął z szafy i po prostu chodzi tak na co dzień. Jeśli Ty tak masz, jeśli czujesz się w tym dobrze, to okej. Natomiast jeśli chciałbyś wycisnąć więcej z możliwości, jakie daje Ci dobre ubieranie się, to zapraszam Cię do rozpoczęcia podróży z moją osobą ku lepszemu ubieraniu się. Dzięki temu po prostu będziesz czuł się atrakcyjniejszy, będziesz miał lepsze samopoczucie na co dzień, będziesz miał to wspaniałe uczucie, kiedy spojrzysz na siebie w lustro i będziesz wiedział, że to, co masz na sobie, to jest to, że nie jest to po prostu zlepek losowych ubrań, tylko jest to coś, co możesz nazwać stylizacją. Uczucie, kiedy wchodzisz do losowego pomieszczenia i czujesz, że po prostu jesteś dobrze ubrany. I dziś chciałbym podzielić się z Tobą moimi osobistymi odczuciami na temat tego, w jaki sposób dobre ubieranie się wpłynęło na moje życie. Ponieważ jest to efekt kuli śnieżnej, gdzie zaczynasz zmieniać jeden element i w tym wypadku jest to sposób ubierania się i ten jeden element po jakimś czasie zaczyna wpływać na całe Twoje życie. I kiedy przemyślę sobie całą tą sytuację, mogę podzielić te zmiany na trzy kategorie. Kategoria ja, kategoria ludzie dookoła oraz kategoria moje otoczenie. Zacznijmy od Ciebie jako osoby i to, jak znalezienie własnego stylu wpłynie na po prostu całokształt.
Pierwszą i najważniejszą rzeczą, którą na pewno zauważysz po nie dość długim czasie, jest znaczne zwiększenie pewności siebie. Ponieważ kiedy zaczniesz ubierać się, tak jak wspomniałem, w stylizację, a nie po prostu w zlepek losowych ubrań, to Twoja pewność siebie znacznie wzrośnie. Wyróżnisz się z tłumu, będziesz widział na ulicy, że po prostu wyglądasz dobrze. Uwierz mi, możesz pomyśleć sobie, że nie, ale to naprawdę widać. Dobrym przykładem są tutaj kobiety. Często zdarza się, że idziesz po ulicy i widzisz kobietę, która jest dobrze ubrana. Przyciąga ona na siebie uwagę. I nie musi ona być um, atrakcyjną osobą, wystarczy, że jest dobrze ubrana. Ubiór pokrywa praktycznie dziewięćdziesiąt procent powierzchni naszego ciała i to jest to, co przyciąga uwagę. I tak jak sobie pomyślisz, większość osób przyciągających wzrok jest właśnie kobietami. Ponieważ to one częściej zwracają uwagę na to, co na sobie mają. Jak sam na pewno wiesz, większość wszelkich materiałów modowych jest skierowana właśnie do kobiet. I tutaj są Twoje możliwości. Tutaj jest Twoja moc, którą możesz wykorzystać, ubierając się dobrze. Ponieważ yy, kobieta dobrze ubrana jest czymś nie do końca zaskakującym. Jest czymś, co spotykasz na ulicy. Natomiast mężczyzna dobrze ubrany jest już, powiedzmy, ewenementem. Jest czymś, co naprawdę przyciąga wzrok zarówno mężczyzn, jak i kobiet, ponieważ po prostu rzadko się to zdarza. Bądź inny i bądź oryginalny. Dzięki temu znajdziesz swoją własną tożsamość. Możliwe, że aktualnie znajdujesz się w życiu w momencie, kiedy nie do końca wiesz, kim jesteś. Nie do końca wiesz, co chcesz w życiu robić, jaką drogą podążać, jak chcesz, żeby inni cię odbierali. A znalezienie własnego stylu ubierania się jest czymś, co da ci odpowiednie fundamenty. Fundamenty, na których dalej będziesz budować swoją ścieżkę życiową. Fundamenty, które może popchną cię w stronę, którą dalej będziesz podążać. Daj temu szansę, ponieważ znalezienie swojego własnego stylu jest ogromną motywacją do rozwoju osobistego i do pracy nad swoją osobą. Dlatego, że przykładowo, jeśli jakiś element w Twoim życiu, w tym wypadku właśnie sposób ubierania się, wyróżnia się na tle innych pozytywnie, to naturalnym jest to, że będziesz chciał, aby reszta Twojego życia również dorównywała. Dlatego przykładowo chodzisz bardziej wyprostowany, zwracasz uwagę na swoją postawę, Mm, pracujesz nad własną kulturą osobistą, no bo przecież jeśli wyglądasz dobrze, to nie możesz zachowywać się nie na poziomie. Może do twojej codzienności wkroczą nawet jakieś ćwiczenia fizyczne, jeśli tego teraz nie robisz, bo po prostu będziesz chciał, aby te ubrania dobrze na tobie leżały. No i dalej przechodzimy nawet w kwestię uśmiechu. Częściej będziesz się uśmiechał. Zauważysz, że idąc ulicą dobrze ubrany, z odpowiednią postawą, nawiązujesz jakiś kontakt wzrokowy z ludźmi, którzy idą z przeciwka. Naturalnie uśmiechasz się do nich. Będziesz chciał pokazywać to, że czujesz się dobrze na zewnątrz. Nawet nie do końca świadomie. Nieświadomie będziesz czuł się szczęśliwszy, przez co będziesz częściej się uśmiechał. Jest to świetne uczucie, które zapewni Ci po prostu ruszenie się i postawienie na znalezienie własnego stylu. Sprawdź sam, naprawdę działa to jak efekt kuli śnieżnej. I tak jak przed chwilą wspominałem o innych osobach, to ma to również ogromny wpływ na tę tak zwaną kategorię życiową. Działa to zarówno na bliskich, którzy bardzo często będą Ci mówić, że lepiej wyglądasz. Oni jako pierwsi zauważą Twoją zmianę. Nie do końca, nie wszyscy spojrzą na to w pozytywny sposób, ale nie przejmuj się tym. Po prostu będzie to dla nich również zmiana. Przez całe życie byłeś jakiś, a teraz będziesz jakiś inny. I nie do końca będzie to dla nich komfortowe, ale jestem pewny, że jeśli będą to osoby, które dalej chcą być w Twoim życiu, to zobaczą, że działa to na Twoją korzyść, że Ty się czujesz w tym lepiej i po prostu zaakceptują te zmiany. Ale chodzi mi również o osoby zupełnie obce, o osoby, które poznajesz na przykład w pracy. I zastanówmy się tutaj i postawmy sytuację w taki sposób. Wyobraź sobie, że Twoi znajomi przedstawiają Cię dwóm zupełnie innym osobom. Jedna osoba jest zadbana, jest dobrze ubrana, w formie, wyprostowana, uśmiechnięta, nawiązuje z Tobą kontakt wzrokowy. I druga osoba, która jest troszkę zapuszczona, która stoi lekko zgarbiona, w niewyprasowanych ubraniach, które nie do końca do siebie pasują i nie do końca jest w formie.
Naturalnie, że bardziej zwrócisz uwagę na tą pierwszą. Będzie Ci się wydawała ona po prostu bardziej atrakcyjna i bardziej zapadnie Ci w pamięć. Jest to naturalny odruch i tak samo będzie z Tobą. Czy to w życiu prywatnym, czy na przykład w zawodowym. Jeśli w pracy masz kontakt z klientami, masz kontakt z ludźmi, niezależnie od tego, czy jesteś prawnikiem, czy jesteś architektem, przedstawicielem handlowym, pracujesz w sklepie, czy prowadzisz własną działalność gospodarczą, wygląd ma ogromne znaczenie. Pokaż się ze strony profesjonalnej osoby. Zbuduj swój odpowiedni wizerunek, gdzie ludzie będą postrzegać Cię jako poważnego kontrahenta i osobę, na której można polegać, bo elegancki i klasyczny sposób ubierania się, w ogóle dobre ubieranie się właśnie buduje taki Twój wizerunek. Postaw się w tym przypadku również na miejscu Twojego klienta i pomyśl, z kim bardziej chciałbyś mieć do czynienia. I po trzecie, wpłynie to na całe Twoje otoczenie. Tak jak jest z Twoją osobą, tak jest i z rzeczami dookoła Ciebie. Po prostu, jeśli Twój sposób ubierania się jest na wysokim poziomie, to chcesz, żeby wszystko mu dorównywało. Przykładowo Twój samochód. No, nie chcesz, żeby był on zapuszczony, jeśli Ty ubierasz się dobrze. I tak samo jest na przykład z miejscem pracy. Nie możesz mieć brudnego biurka, kiedy siedzi przy nim czysty i zadbany mężczyzna. No po prostu jedno do drugiego nie pasuje. I również Twój dom. Minimalizm w Twojej szafie po pewnym czasie dobrego ubierania się przeniesie się na całą powierzchnię Twojego domu. Po prostu różne rzeczy nie będą już tam miały miejsca i nie będą Ci za bardzo pasowały. E, oczywiście nie jest to tak, że jak zaczniesz przywiązywać uwagę do tego, co na siebie zakładasz, to nagle te brudne naczynia w zlewie same się umyją. Po prostu po pewnym czasie zaczną Ci one naturalnie przeszkadzać. Oczywiście sam musisz tego chcieć. Jeśli będziesz miał tak, jak to jest w moim przypadku, to przyjdzie to bez żadnego wysiłku i po prostu po jakimś czasie samo jakoś tak się stanie. Także dziś kilka moich osobistych przemyśleń na temat tego, jak dobre ubieranie się i znalezienie własnego stylu wpływa na całokształt Twojego życia. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że te zmiany przychodzą szybko i naturalnie. Nawet się nie obejrzysz, kiedy zaczniesz widzieć pozytywne zmiany zachodzące w Twoim życiu, kiedy Twoi znajomi zauważą, że jesteś trochę jakiś taki inny.
I to jest w tym wszystkim świetne. To jest coś, co pcha cię dalej ku lepszemu ubieraniu się, ku pracy nad sobą i daje ci ogromną motywację na co dzień. Daj znać w komentarzu, czy od czasu, kiedy podążasz razem ze mną drogą ku dobremu ubieraniu się, coś z tych rzeczy, o których wspomniałem, zmieniło się w Twoim życiu. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.